Jesteśmy dzisiaj u Bartka Batry, witam serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
E, Miałem okazję dzisiaj tutaj obserwować wasze sparingi. To już taka będzie stała reguła, że będziecie co piątek się tutaj obijać?
No, już tak sobie sparujemy jakiś czas. Fajnie, że koledzy wpadają. To taka była e, luźna moja propozycja. Gdzieś napisałem, że czy, czy macie czas w piątek i akurat wyszła z tego fajna inicjatywa i, i też Mariusz przyjeżdża i chłopaki z okolicznych miejscowości, Tyberiusz i no i fajnie tu z Wrocławia, z paru klubów. No głównie to po to to robiliśmy, bo Paweł Jędrzejczyk ma walkę w Glory. Dla mnie to też nie jest do końca okres sparingowy, bo ja jestem w innej fazie przygotowań. No ale jak tam Paweł, wszyscy sobie nawzajem pomagamy, tak? Jesteśmy tutaj z jednej, że tak powiem, nas jest tak mało, że musimy trzymać się razem i wtedy, kiedy ja będę miał walkę, to oni przyjdą, kiedy my, on ktoś właśnie Paweł ma walkę, to my przychodzimy. No i tak właśnie akurat na Pawła trafiło, ma walkę najwcześniej. No ale ten forma sparingowa to jednak zawsze ten sparing jest potrzebny i, i fajnie sobie z kolegami poćwiczyć, nie?
No wiadomo, że nie ma, nie ma lepszego treningu niż sparring. E, słuchaj, mówiłeś Paweł. E, Pawła dzisiaj nie było, także niestety nie miałem okazji go zobaczyć w akcji, ale był już tu kilka razy. E, wiadomo, walka w Glory w Chicago. Powiedz, e, jak wygląda?
Paweł? No Paweł jest oczywiście no, zawsze w dobrej formie. To, to jest człowiek, który jest też, jeśli chodzi o fizykę i tam wytrzymałość siłową i kondycję, zawsze w bardzo dobrej formie. Myślę, że teraz pod, pod, ma tam nowego trenera, no, no, nowy, nową metodykę treningową, jest dynamiczniejszy niż kiedyś. Dużo bardziej dynamiczniejszy, dużo lepiej, składniej to wygląda i myślę, że teraz będzie dużo lepiej niż ostatnim razem. Ostatnim razem myślę, że nie aspekty fizyczne, a psychiczne zawiodły, bo dużo się wokół niego działa złych emocji. No i tak to jest, jak nie masz wolnej głowy, to on oczywiście temu zaprzeczy, nie? No ale przynajmniej ja z własnego doświadczenia wiem, że lepiej mieć święty spokój, nie? I teraz ma święty spokój. Jak się ma święty spokój, to jest wszystko dobrze, co nie? No.
Czyli trzeba życzyć ci świętego spokoju. E, słuchaj, powiedz co u ciebie, jakieś starty się szykują?
E, no jesteśmy tak naprawdę na początku, nie? Także na początku tej wbudowania formy przed nowym sezonem. Oczywiście mam tam parę propozycji, zawsze, jak zawsze mam dużo propozycji, tych walk jest dużo. E, celuję gdzieś w walkę za granicą dla wielkiej organizacji, za granicą, ale po wschodniej stronie. Także, także będę starał się tam, tam celować, bo takie walki mnie interesują, gdzieś za granicą z, z renomowanymi przeciwnikami. Nie interesuje mnie tam obijanie Słowaków czy Czechów w drugiej kategorii, zaznaczam, bo są też dobrzy <laughs> i też poziom tam jest wysoki, no ale przywożenie tutaj, jak robią ostatnio polscy zawodnicy i udają wielkie gwiazdy, no to trochę mnie to śmieszy, co nie? Także to się sędziują koledzy i tak dalej, to to nie jest, że tak powiem, wyznacznik dla mnie, nie? Dla mnie to jest wyznacznik, jak jedziesz gdzieś, gdzie nikt cię nie zna, tak? I przychodzisz i robisz tutaj bigos, nie? Także robisz tu młyn. Tak? To jest wyznacznik, który gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam moim zdaniem, moim zdaniem, nie? Bo można być sobie gwiazdą u siebie, no. Też tak robią. Są takie federacje, które tak robią i, i wszyscy są, myślą, że są to tytani niesamowici, a prawda jest taka, że pojadą gdzieś za granicę i byle średniak ich zabije. No tak się dzieje, no. Tak niestety.
Powiedziałeś, że coś się szykuje, ale nie zdradziłeś żadnych informacji. Nie możemy ujawnić.
Nie, mam oczywiście, będę walczył dla Federacji A jeden Arkadiusza Wełny, to jest jedyna federacja, która robi prawdziwe Muay Thai w Polsce, tak naprawdę pięć rund po trzy minuty z łokciami, bo to jest prawdziwe Muay Thai. My tu współpracujemy już drugi chyba rok, czy trzeci z Arkiem. Wygląda to bardzo dobrze, cały czas się rozwijamy. Jest, są w planie sprowadzenia, e, zrobienia takiego meczu Polska-Tajlandia, tylko że nie z Tajami, e, gdzieś tam z baru czy z tuk-tuka, bo to też jest różnica, naprawdę, naprawdę, uwierzcie mi, to jest różnica, bo są, jest, jest Tajlandia na południu, gdzie są palmy i gdzie jest fajnie i Tajowie mają wyjebane i oni sobie po prostu robią pieniądze, tak jak w fitness klubie, tutaj jakbyśmy poszli gdzieś do fitness klubu i oni sobie tam robią bekę, tak? A jest Tajlandia w Bangkoku i na północy, gdzie się normalnie napierdalamy, tak? I, i to jest prawdziwa Tajlandia. To, że ktoś mi mówi, że wygrał wal-, walkę w Tajlandii, ja się go pytam, gdzie ty wygrałeś tą walkę? On mówi mi, że na Koh Samui, a może na Phuket, no to ja tylko macham ręką i mówię, no <laughs> dobra, cześć. Co nie? I tak właśnie wszyscy za granicą reagują. Tylko w Polsce jest ten mit niesamowity jaki, że jak mam zdjęcie z palmą, to ja jestem w Tajlandii, nie? No nie, nie jestem. Jestem w kurorcie w Tajlandii, tak? Co innego, nie? Także no oczywiście każda walka w Tajlandii jest trudna, bo to jest walka w innym klimacie i tak dalej, no ale są walki i walki, tak? Trzeba to odróżnić.
A powiedz, ta walka na A jeden w organizacji A jeden, wiadomo już znany jest termin i miejsce?
Na pewno jedna walka będzie ósmego kwietnia, jest pierwszy termin Federacji A jeden, potem ta duża gala Federacji A jeden w Kaliszu będzie trzynastego maja. No i tu mogę zdradzić, że będzie parę ciekawych nazwisk z Polski, między innymi ja <laughs> i Marcin Parcheta. Także to jest taki też, no, też dobry bardzo zawodnik, nie? Chyba że najlepszy nawet, moim zdaniem.